Dlaczego nie znamy konkretnej daty przyjścia naszego Pana? Dlaczego Jezus Chrystus nie mógł powiedzieć tak konkretnie, że 2016 roku, 30 listopada o godzinie 16 przyjdzie powtórnie, więc bądźcie gotowi. No właśnie, przygotowalibyśmy się. Już widzę te kolejki do konfesjonałów, te rzesze, tłumy ściągające do kościoła, aby prosić o chrzest. Tylko czy to byłoby autentyczne, prawdziwe? Jednak jeśli mamy ten element zaskoczenia, kiedy jesteśmy zaskakiwani, nie jesteśmy w stanie wejść w postawę fałszu. Pojawia się wtedy prawda. I właśnie o to Bogu chodzi. Abyśmy byli prawdziwi, w pełni wolni w wyborze Jego osoby i Jego miłości, a nie zdeterminowani jakimś strachem przed tym, co będzie dalej, czy choćby takim myśleniem, że na wszelki wypadek się wyspowiadam albo przyjmę chrzest w Kościele katolickim. Bóg pragnie pełnej naszej wolności. Dlatego na początku tego Adwentu obudźmy się, powstańmy ze snu tej śmierci duchowej, tego oddalenia się od Boga i rozpocznijmy nasze czuwanie. Czuwanie, które polega na tym, aby baczyć na to, że przy każdym upadku powstać jak najszybciej, aby dbać o relacje przyjaźni z Bogiem. To wszystko będzie nas przygotowywać na to przyjście Chrystusa, że ta godzina nie będzie dla nas jak przyjście złodzieja, lecz będziemy na to już gotowi. Gotowi na przyjście Chrystusa, które z każdym dniem jest coraz bliżej.